Witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w train station. Jedziemy do Nowego Jorku z okazji mojej siostry urodzin. Dostała taki prezent na jedną noc w Nowym Jorku. Postanowiła nas wziąć ze sobą, także mamy pleasure to be with her. Tam Julianek siedzi. O, nie widać go. Aha. I sobie jedziemy. Na razie jest bardzo ciepło, prawda? Ale nie jest tak za bardzo gorąco. Na razie jest ok. Także wytrzymamy może ten dzień. Dzisiaj ma być 85 stopni, a jutro jest 95, także jutro będzie bardzo gorąco, no ale jakoś przeżyjemy. Jesteśmy już na Grand Central w Nowym Jorku. Zaraz Wam pokażę, jak tu ładnie jest. Pewnie jeszcze niektórzy nie widzieli. Właśnie zajechaliśmy do hotelu. Jestem w hotelu. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak wygląda nasz hotel. Czekajcie, bo tutaj nie widać dobrze. Tu mamy łazieneczkę. Prysznic. Dwa łóżka.
Jakoś.
Tutaj mamy taki właśnie stoliczek. Taki widok mamy śliczny z okna.
Masa! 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 Masa!
Słucham.
Chodź patrz coś, look.
A tutaj mamy taki widok ładny. O, truck jest, tak.
Tam woda. Tam pół.
Proszę, jak bardzo ładnie. Podoba Ci się tutaj? A co Ci się...
Tak, i ma tu wigans.
Możesz AC tutaj włączyć?
You see?
No, jest AC.
Leci, tu AC.
O tak.
Jest AC.
No to świetnie.
Było widać.
Ale
Ale to jest chyba, co?
nie wiem, na którym łóżku będziemy spać, co?
Samego.
Like.
Tyle łóżków, taki fajnie tutaj. Oh, we have a cruise ship. O. Jest jak zimno. To jest Norwegian. Norwegian Gem.
Gem.
Ale super. Nawet żeśmy zobaczyli statek naszego okna. <laughs> Jesteśmy teraz na World Trade Center. A to są te właśnie nowe budynki. Tam właśnie, gdzie jest ten lasek, to są fontanny. To właśnie tam zrobione są takie memorials na te budynki, co zostały zniszczone. Tutaj mamy następne World Trade Centers. Także rozbudowują się bardzo ładnie. No proszę bardzo, takie to jest właśnie amerykańskie trąbienie, nowojorskie. Macie tutaj czarno na białym.
Jesteśmy właśnie na World Trade Center. Te budynki właśnie, co zostały zniszczone, to tutaj zrobiony jest taki memorial. Memorial taki właśnie zrobiony jest. Przepiękny. To był jeden budynek, a drugi budynek tam trochę dalej. Ja będę ci trzymać. Mamy taką świetną tutaj fontannę w Nowym Jorku. Bardzo fajna. Julianek od razu chciał do niej przyjść. A wokoło oczywiście budynki. Budynki wysokie, bardzo wysokie. Mama, Julianek bacznie spogląda. Ciocia. Co? Do babki idziemy, tylko muszę zielone światło. Co?
I mean, we are really close to that building. Like, you can look out the window and see it. You know what I mean?
Witam Was ponownie. Jeszcze jesteśmy w Nowym Jorku oczywiście. Jesteśmy... No poczekaj, Julianek. Jesteśmy na China, nie China, Italy Town. Także teraz przyszliśmy sobie coś zjeść. Zobaczcie, jak ładnie tam jest. Chcesz jedzenie? Poczekaj. O, to jest nasze jedzonko. Bardzo pyszne. Mama też coś ma. Siostra też coś ma. Bardzo ładnie tutaj jest. Ślicznie. Tam w środku też klimatycznie bardzo. Julianek sobie tutaj ogląda, bo już nie może wytrzymać, tak się nudzi. A ja będę sobie zajadała. Smacznego! Proszę bardzo, jak ładnie pan gra na harmonijce.
Podoba się? Podoba się?
Go.
Zaraz, tylko pan czy nie ma?
Lightning.
I będzie padał deszcz?
Będzie.
I będzie thunderstorm?
Thunder lightning.
Lightning?
Tak.
Nie boisz się?
Nie.
I co jeszcze tam? Ale nie mamy parasolki.
Nie.
I co zrobimy?
Nic. I tu nie ma.
A jak będzie padał? Wow.
Julianek, jakie tam są psy duże.
Gdzie?
Tutaj. Tu.
Gdzie?
Chodź tutaj, ci babcia pokaże.
Proszę?
O, jakie duże.
Gdzie ona tam stoi? No dobra, ja idę tam.
Na tym dam suni.
Nie chcesz? Masz sunię?
Nie.
Nie chcesz? Masz sunię, tak?
Nie.
Lubisz sunię?
Suni. Sunification.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy kolejny dzień, jest niedziela. A bardzo ładnie się zapowiada ten dzień. Jest śliczna pogoda za oknem, zaraz Wam pokażę. Właśnie przyjechało do nas śniadanie i będziemy jedli sobie śniadanko. Także zaraz Wam pokażę, co jemy. Tu jest pierwsze śniadanko. Jajeczko. Tutaj też jajeczko bardzo twarde, na twardo zrobione, a ja mam sobie zamówiłam jajecznicę, także też bardzo fajnie. Mamy herbatkę tutaj sobie, no i będziemy jedli tutaj przy tym pięknym widoku na Nowy Jork. Także cieszymy się bardzo. Nasz Julianek sobie otworzył okno i patrzy, co się dzieje za oknem. Patrzy, co się dzieje za oknem. Nie, nie patrzy w ogóle, nie patrzy. Co tam widzisz? Co widzisz za oknem? Jadą samochody?
Nic.
Jadą?
Nic.
<gasps> Nic się nie dzieje?
No.
Okej.
Ja mamy before
Także do zobaczenia potem. No, jedziemy już gdzie, Julianek?
Na boat.
Potem na boat. Zaraz jedziemy do sklepu.
Sklep.
No proszę, wyjeżdżamy już. Wychodzimy z naszego hotel w New York i jedziemy na zwiedzanie.
Thank you.
Julian.
Nie trzeba, to tylko to.
G. Włącz G.
Sami.
No, sam zrobiłeś. Super.
Ja nie włączyłam.
Chodzimy już. Trzymaj się.
Nie, nie trzymam.
Nie musi się trzymać?
Nie. Jest button.
Jesteśmy na miejscu. Wychodzimy. Thank you, baby. Zobaczcie, jakie fajny sufit. Okej, to idziemy na miasto. Do zobaczenia potem. Jesteśmy teraz w H&M. Doszliśmy sobie. Julianek się... Co robisz, Julianku, no? Skaczesz z jednej strony na drugą. Proszę bardzo, jak Julianek się ładnie bawi. Właśnie widzisz, on właśnie lubi takie zabawy. Mama dzwoni, poczekajcie chwilę. Już zaraz idę tam, do tamtego miejsca. Okej? Okej, pa. Zobaczcie, jak ładnie jest tutaj widok z tego sklepu na 9/11 Memorial. Ślicznie. Idziemy. Popatrzcie sobie, co tutaj jest takiego fajnego. Zeszliśmy do H&M, do Men i chodzimy sobie właśnie. Może koszulka, może spodenki, dużo rzeczy. Kochani, idziemy na Brooklyn Bridge. Będziemy sobie chodzić. Dzisiaj w sumie 94 stopnie, ale tego nie czuć, także mamy szczęście jakieś, że tego nie czuć. No i właśnie idziemy na Brooklyn Bridge, pochodzimy sobie trochę. Tam też wam nagram, jak tam wszystko wygląda na żywo. Na razie nasza droga wygląda tak. Zobaczcie, jaki fajny budynek tam jest. Tyle. Widzicie?
Idziemy na bridge.
Śliczny. A teraz idziemy sobie przez Trinity Park. Bardzo ładny park. Śliczny. No nie jest taki jak Central Park, no ale też bardzo fajne miejsce, zaciszne. Można sobie odpocząć troszeczkę. No to właśnie tędy idziemy, popatrzymy sobie na ptaszki. Zobaczcie, jakie fajne ptaszki. Ale grube gołębie, wow!
No.
Naprawdę. Patrzcie, jaka fajna fontanna. Co, chcesz tam iść?
Oh, yeah, I do too.
Dobrze.
<laughs>
It is very pretty. Bardzo ładnie to wygląda. No to musisz wyjść stąd.
Bardzo ładnie jest. Jest tak relaksująco, można sobie odpocząć po ciężkim dniu przechadzki. Także fajnie, że trafiliśmy w to miejsce. Teraz sobie odpoczniemy i jednak pójdziemy na ten Brooklyn Bridge. Ładnie tam jest, czy nie?
Nie.
A wchodziłeś tam na górę?
Nie.
Tutaj siedziałeś. Nie spadłeś tam?
Nie.
Do wody?
Nie.
A bałeś się?
Tak.
<laughs> Wysoko było? Tak. Nie? Ale nie widziałeś tam wody tu?
Nie widzę. Nie widzę.
Idziemy dalej?
Nie.
No bye bye.
Bye. Bye.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale wchodzimy na Brooklyn Bridge, także zobaczycie, jak to wygląda w realu. Proszę bardzo, bardzo ładnie jest. Jest taki wiaterek, naprawdę śliczna pogoda. To jest właśnie Brooklyn Bridge, a tam obok jest Manhattan Bridge. Do zobaczenia potem. Widok z bridge, proszę bardzo, jaki ładny. Nie wiem, czy mnie słychać, ale to jest widok z bridge.
Idziemy dalej sobie. Jesteśmy niedaleko wody. Teraz sobie pójdziemy zjeść coś. Na razie nasz view prezentuje się tak. Tam fajny budynek, taki żółty. Bardzo fajny. Bardzo fajnie wygląda. A tutaj nasz chłopaczek zasnął. Poszedł sobie spać. Proszę bardzo. Idziemy jeść. Idziemy po schodach, zobaczymy, co tam jest. Bo nie wiemy, ale zapowiada się interesująco. Coś tam na pewno musi być. Ciekawe, co tam będzie. Nie wiadomo, co tam jest na razie, także zaraz sprawdzimy, zobaczymy. I co tu jest? Ale świetne, fortepiany. I ktoś umie grać pięknie. Świetna sprawa. Świetna sprawa. Następny. No i moja siostra też próbuje grać. Jesteśmy teraz na Battery Park. Idziemy sobie coś zjeść, a przy okazji chciałam wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Jest bardzo fajne miejsce, relaksujące, można się zrelaksować, odpocząć, wyciszyć. Także bardzo fajnie jest. Zaraz wam pokażę. Tam mamy statek, cruise. Jak wam przybliżę, to zobaczycie. O, proszę. Jedzie gdzieś sobie, ale wielki, bardzo duży. My żeśmy jechali takim statkiem, tylko że nie z Nowego Jorku, tylko że z Miami na wakacje Caribbean. Bardzo fajnie, bardzo fajnie było. Bardzo polecam takie wakacje, są świetne. Po raz kolejny właśnie doszliśmy do restauracji, będziemy sobie jedli. Teraz wam pokażę, co będziemy jeść. Bardzo smaczne jedzenie. Zamówiliśmy dwie przystawki, jeden obiad na spółę, bo nie jesteśmy aż tak bardzo głodne. Ostatnio żeśmy zamawiały każdy osobno, to żeśmy połowę zjadły, połowę wyrzuciły.
Tutaj mamy mozzarellkę. Nie wiem, czy dobrze widać, bo tutaj jest słońce. Mamy zucchini, tu mamy kurczaczek i będziemy się delektować, także smacznego! Już prawie dojadamy. Smakuje wam? Smakuje? Bardzo. Smakuje ci? <laughs> Mamy taki piękny widok tutaj. Jest Statua Wolności. Jest bardzo ładnie tam. Bardzo nam się podoba. Takie fajne miejsce nawet. Bardzo fajne miejsce. Świetna restauracja. Polecamy. No nie wiem, jak się nazywa. Zapomnieliśmy, jak się nazywa. <laughs> Tak wam polecimy. Okej, także żegnamy się z wami jak na razie. Może jeszcze później się odezwiemy. No i wyszliśmy, jesteśmy teraz najedzeni i szczęśliwi. <gasps> Także teraz pokażę wam, jak z dworu wyglądała ta restauracja. O tak o. Bardzo ładnie. I tam właśnie mamy wodę, piękną wodę. Wody widać bardzo ładnie i tam taki śliczny widok jest. Także zbliżamy się już do końca. Jedziemy zaraz, idziemy na metro w sumie. I jedziemy powoli do domku już. Jak to się robi?
Yes. Yobitam, yobici, yobitam, yobici, yobitam, yobitam.
Ślicznie jest. O, a spróbujemy pokazać wam Statuę Wolności. Dzisiaj niestety nie mieliśmy czasu tam jechać. O, ale to wam pokażę.
Masa, masa.
Słucham, tak. Idziemy już właśnie. Jeszcze chciałam tak pokazać taki sneak peek na budynki otaczające nas. Już jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej. O, widzę.
Kolej. Weź, musimy go przesunąć na drugą stronę, bo w oczy mu świeci.
Chcesz na drugą stronę, żeśmy cię przekręcili?
No to niech się świeci.
Okej. That's alright. Alright, bye bye people. Julianek kupuje pieniążki.
No i co, teraz już musi nacisnąć, czy nie?
Masz jeszcze $1. Masz jeszcze pieniążki.
Ale gdzie tu?
Tak, tutaj.
Tu, no, wsadzaj.
Julianek uwielbia
No, wsadzaj.
kupować tykiety na metro.
Zabrali. Nie?
Coś trzeba robić?
No, wybierzcie tykietę.
Gdzie? O.
I jeszcze 3. Jeszcze 3 dolary.
Tutaj już. Ale tam coś musisz zrobić.
O tak, trzeba tam coś zrobić.
Dlaczego?
Tu jest metro, teraz będziemy wchodzić.
Czekaj, aż mama naciśnie i tu wiesz, wkładaj. O, teraz pieniążki wkładaj.
Ślicznie.
Proszę.
Julianek, podoba ci się tutaj? A gdzie będzie train jechał? Tam? O! Cieszysz się? Tu będzie jechał nam choo-choo train. Coś jedzie, coś jedzie. O, jedzie. Mamy bardzo długi. No i wchodzimy. Do środka wchodzimy. Uwaga. Hopa. No kochani, jesteśmy już na Grand Central. Już za chwilkę będziemy szli do train. Mamy po 25, także zaraz będziemy tam wyruszać. I chciałam wam jeszcze pokazać trochę ten Grand Central. Zaraz wam pokażę, jak ładnie tu jest. Przepięknie. Teraz wyruszamy na pociąg. No i już idziemy na pociąg teraz. Wychodzimy właśnie, zaraz wam pokażę. I jedziemy. Zaraz będziemy wchodzić. Także koniec naszej wyprawy. Dziękuję za oglądanie i było super. No niestety musimy wracać do domu, także ciao, ciao, do usłyszenia.